Guten Morgen, witam was na moim kanale. Dzisiaj jest to nawet, można powiedzieć, moja parafia, więc witam was tutaj serdecznie, bardzo gorąco. I co? Yy, możecie też oczywiście złożyć od razu tacę do waszego księdza proboszcza w postaci łapki w górę, subika dzwona i obserwacji na moim Instagramie.
Ofiary.
Oczywiście do niczego nie zmuszam. Do niczego. No i w ogóle B T W jestem idealną osobą do czytania kościelnych historii, ponieważ jestem niewierzący. Więc po tym odcinku będę się palił po prostu w piekle, więc możecie mi tam wysyłać pozdrowienia. I co? Yy, no oglądamy, no lecimy, no słuchamy, no nie ma co przedłużać. Siema, jestem powiedzmy Kamil, a to moja historia. Jakoś z rok temu, po dwuletniej przerwie, wróciłem do bycia ministrantem, no i moją pierwszą misją w grze był pogrzeb. Tam za dużo roboty nie ma. Tak naprawdę wystarczy stać za księdzem i się nie odzywać. Jako że miałem dwuletnią przerwę, to trochę wypadłem z sprawy i lekko mnie odkleiło. I gdy ksiądz mówił tą formułkę, że żegna tam Jana Kowalskiego, to ja nagle zacząłem się śmiać. Tak się śmiać, że nie dało rady przestać. Ludzie jak to na pogrzebie. Na czarno, smutni, ktoś tam ryczy, a ja śmiech. O nie, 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 please, nie. Ksiądz się na mnie spojrzał, tak wiesz jak. Wiedziałem, o co chodzi, żebym spierdalał. No i to zrobiłem. Ale nie wiem, czy to stres, czy to odklejenie, ale całą drogę przez cmentarz też się śmiałem. I też to było słychać. Już więcej nigdy do bycia ministrantem nie wrócę.
No, nie dziwię się.
Dobra, od razu zaznaczam, że ta historia jest cringe'owa, że was skręci i wykręci. Otóż generalnie jestem niewierząca, ale w gimnazjum podobał mi się taki chłopak i on był ministrantem.
To żeś se crusha znalazła.
Może na tacę poleciałaś? Ale w sumie ministranci nie mają nic z tacy, więc nie wiem, na co poleciałaś. Nie wiem, co ja sobie wtedy myślałam, ale myślałam, że jak zacznę chodzić do kościoła, to może się do mnie przypadkiem odezwie albo cokolwiek. Chodziłam do tego kościoła, nawet siadałam w pierwszej ławce i nic. Mój crush miał mnie gdzieś, a ja się tak poświęcałam. Chodziłam do tego kościoła, siedziałam w pierwszej ławce, a on nic. No to poszłam o krok dalej i zgłosiłam się, by być lektorką, licząc na jakąś interakcję na zachrystii z moim crushem. Interakcja na zachrystii teraz brzmi bardzo... Ym... <laughs> No wiecie, jak brzmi. Ale też nic. Po jakichś dwóch miesiącach stwierdziłam, odpuszczam, nie jest zainteresowany pewnie, a mnie chodzenie do kościoła też jakoś specjalnie nie jara. Gdy byłam w liceum, dowiedziałam się, że mój crush, ministrant, zrobił coming out, że jest gejem.
Teraz mi jest przykro z twojego powodu. Jezu, no. Dwa miesiące straciłaś życie. <laughs> Chodząc do kościoła, może się jakieś modlitwy nauczyłaś? Albo pieśni, nie wiem, no, co tam się uczy w kościele. Gdybym tylko wiedziała wcześniej.
No, dokładnie.
Witam kucyki. Powiedzmy, że jestem Piotr. Jestem ministrantem i przydarzyła mi się mega dziwna sytuacja. Mianowicie w mojej parafii jest wielu ministrantów i dzielimy się obowiązkami mniej więcej porówno. Jednej mszy zbierałem tacę razem z takim, powiedzmy, Bartkiem. Podzieliliśmy się tak, że on bierze lewą stronę kościoła, a ja prawą. W moim kościele jest taki moment jakby pustej przestrzeni, takiego przejścia między przedsionkiem a kościołem i tam jest zawsze pusto i nikogo nie ma i akurat zbiegliśmy się w czasie, gdy ja już wychodziłem z przedsionka, a on tam był i przyłapałem go, jak kradnie tacę. What the fuck? A dużo jest w ogóle tej tacy? Nie, żebym był zainteresowany, bo zaraz ktoś w komentarzu napisze, że, że już. Mianowicie pakuję sobie papierkowe banknoty do kieszeni. Zamurowało mnie. Nie wiedziałem, co mam zrobić. Uznałem, że nie powiem księdzu, bo w sumie to go lubię i nie chcę robić mu przypału. Kurde, to dobry z ciebie kolega, szanuję. Ale kilka tygodni później Bartek zbierał tacę z innym ministrantem i on już nie był taki dobry jak ja. I powiedział o wszystkim księdzu. Był mega przypał. Przy wszystkich ministrantach ksiądz urządził mu publiczny lincz. Zwolnił ze służby ministranckiej i jego rodzicom kazał oddać hajs. Ostro. Kurde, mocne, mocne. Siema, szybka i śmieszna historia. Pewnego pięknego dnia czekałam sobie w kolejce do spowiedzi. Byłam już druga, a przede mną tylko jedna babcia. No to staruszka już wstaje z ławki, by iść i klęknąć przed konfesjonałem i w trakcie klękania bardzo głośno się spierdziała. Gdybym ja tam był, to już by mnie musieli wynosić na noszach ze śmiechu. Ja bym tego nie wytrzymał. Ja już bym się spierdział razem z nią i ze śmiechu się wytoczył z tego kościoła.
To jest totalnie moje poczucie humoru.
Usłyszał to dosłownie cały kościół, a ja, jak ten największy jełop, zaczęłam się tak śmiać, że nie mogłam się opanować ze śmiechu. Aż się rozpłakałam z tego. Tej babuszce widać było mega głupio, a ja aż się zataczałam. Nagle z konfesjonału wyszedł ksiądz i jakby to powiedzieć, z***ł mnie, że to niepoważne, każdemu się może zdarzyć i wyprosił mnie z kościoła. Mnie też by wyprosił. Cześć, oto moja historia związana z kościołem. Pewnego dnia, gdy byłam młodsza, jak gdyby nigdy nic, poszłam w niedzielę do kościoła. Jak to na mszy, jest też komunia i te sprawy. No to stoję przed księdzem, już mi daje komunię do buzi, a ja za szybko ją wzięłam i biorąc, ugryzłam księdza w palec.
Może głodna byłaś.
A on na cały kościół takie ała! I zaczęła mu lecieć krew, więc przerwał dawanie komunii. Oj, już niech się nie zesra. Potem z pół roku cała wieś o mnie gadała i o tej historii, jak ugryzłam księdza. Krótko mówiąc, przypał. Wypadki chodzą po ludziach, więc spokojnie. Witam pana Kucyka. Oto moje story time. W mojej szkole jest taka tradycja, gdy są rekolekcje, no to cała szkoła na nie idzie w trakcie lekcji normalnie. W sumie jest to jakiś plus, ale z moją klasą to wstyd nawet na pole wyjść. Co mówiąc gdzie indziej. Wyjść na pole, czy to ktoś pisze z Podkarpacia? <laughs> Podkarpacie, ja was dobrze znam. W czwartej klasie poszliśmy na te rekolekcje i nie wiem, jak do tego doszło, ale poszliśmy tam z plecakami. Moja klasa siedziała bardziej z tyłu, więc odwalały się tam istne tragedie. Ludzie sobie TikToki oglądali, śmiali się i dwóch chłopaków, nazwijmy ich Kacper i Rafał, przeszli samych siebie. Wyciągnęli piórniki i na ławce flamastrem zaczęli rysować kutazy. Tak, kutazy. W kościele na ławce. O kurde, pachnie patologią i nie jest to smaczne. Przy tym jeszcze mega się śmiali i wiercili, tylko czekać było, aż jakaś nauczycielka ich wyjaśni. A więc zauważyła to katechetka i podeszła do nich i mówi, że mają się natychmiast uspokoić albo wychodzą z kościoła. No to te mądrale, no to wychodzimy. I debile się sami wkopali, bo wstając katechetka zauważyła, że ławka jest porysowana tymi kutazami i ten moment, gdy to ujrzała, wyglądał jak w jakimś slow motion. Zakręciła tak głową i oparła się o słupek i potem odzyskała świadomość i wzięła ich za uszy i wyprowadziła z kościoła. Ale akcja, o kurde bele. Mocne, mocne. Normalnie w kościele było słychać, jak ona przed na nich się wydziera i wyzywa i wszystko. Potem wróciła do kościoła i wodą <laughs> święconą zaczęła zmywać te rysunki. Nasza klasa dostała potem bana na wychodzenie gdziekolwiek i cokolwiek. No. <laughs> Wodą święconą zmywała, Boże. Ja nie wiem, jak mam to komentować w ogóle. Witaj, Przemku. Moja historia jest giga scary i funny i giga przypałowa. Jestem na drugim roku przygotowań do bierzmowania. I ta historia zdarzyła się dwa miesiące temu. Wszyscy z bierzmowania siedzieli w takim dużym przedsionku, łącznie ze mną. I hałasowali na cały kościół. Ja nie. W pewnym momencie poszedłem do toalety i siedziałem tam jakieś dwadzieścia minut. W kościele macie toaletę? Kibel w, w kibel, że kibel w kościele. Kiedy tam sobie siedziałem, nagle ktoś zapukał i powiedziałem, że chwila. Potem jeszcze raz i też powiedziałem, że chwila. Ta osoba odeszła. Odczekałem pięć minut i wyszedłem. Kiedy wróciłem do przedsionka, żadnej z tych poprzednich osób nie było. Kompletnie pusto było. Dlatego się zdziwiłem, ale spokojnie usiadłem, a niedaleko mnie była jakaś tam baba z dzieckiem. W pewnym momencie do przedsionka wszedł ksiądz i do mnie z drugiego końca przedsionka. A co ty tu robisz?
A ja takie, no siedzę w kościele. A on takie, tu nie można siedzieć. Ja takie, what the fuck. A potem sobie zdałem sprawę, że musiał wszystkich stamtąd wygonić, bo hałasowali. I on takie potem, czy ty przyszedłeś dopiero teraz? A ja mówię, że nie. I ta baba właśnie potwierdza. Potwierdziłem, że byłem w toalecie, a on takie, ale toaleta była zamknięta. Zdałem sobie wtedy sprawę, że to ksiądz do mnie pukał. Powiedziałem mu, że ja tam byłem i nic nie odpowiedział. Tylko kazał mi wejść do środka. Przez resztę mszy byłem zdezorientowany. Do dziś siedzę tylko w środku kościoła, by nie mieć przypału. Pozdrawiam, kochani, smacznego jajka. Jestem po pierwsze w szoku, że macie kibel w kościele. Gdzie jest kibel w kościele? W konfesjonale? <laughs> Ale było jakby to był sedes. Ym, no i pozdrawiam. Historia świeża, jak bułeczki w spożywczaku. W tym roku z moją siostrą poszłyśmy święcić koszyczek na Wielkanoc. W moim kościele jest tak, że stawia się koszyczki przy ołtarzu, jeden obok drugiego i ksiądz je tam prysznicuje. Prysznicuje? Ja spłonę w piekle po tym odcinku po prostu ze śmiania się z tej historii. <laughs> Ksiądz prysznicuje. Uh. A z szampanem czy bez? Ceremonia się skończyła i trzeba było swój koszyczek zabrać. No to poszłam i wzięłam, idę z moją siostrą już do domu. Jesteśmy może z dwieście metrów za kościołem i biegnie za nami jakaś baba i się drze. Stać! My w szoku zatrzymujemy się, a ta do nas: koszyczek, koszyczek, koszyczek mi ukradłyście. <laughs> A truskawka to śmieszy. My takie, what the fuck, co? Nie, pani jest chora? Ona coś się na nas drze. Ale doszłyśmy do konsensusu, że faktycznie zabrałyśmy jej koszyczek. Powiedziałam, że przepraszam, przecież specjalnie nie zrobiłam tego. I oddałam jej lol. Ale nie ogarnęłam jednej rzeczy. Oddałam jej koszyczek, ale swojego w zamian nie dostałam. I tak nieświadomie w stresie wróciłyśmy do domu bez koszyczka. Moja mama do nas, a gdzie koszyczek? My takie, o k***a. Opowiedziałyśmy jej, co się stało i kazała nam wrócić do kościoła. Całe szczęście stał sobie w kościele i nikt go nie zabrał. No widzicie, wy czyjś zabrałyście, ale na szczęście waszego nie zabrali. Będąc w podstawówce, czyli jakieś dwadzieścia lat temu, byłam ministrantką. Tak, ministrantką. Wtedy dziewczynki w naszym kościele mogły nimi być. Ministrantką? Jestem w szoku. To dla mnie tak brzmi jak księżą. Dziwnie. Służyłam do mszy, czasem również czytałam i śpiewałam. Któregoś razu nasz ksiądz zabrał nas na wycieczkę. Oznajmił, że mamy nie zwracać się do niego proszę księdza, tylko wujku. What the fuck? A na mnie wskazał palcem i powiedział, że ty, z racji, że jesteś najmniejsza, mów mi tato. What the fuck?
Prokurator. Całą wycieczkę nie odezwałam się do niego słowem. Byłam przerażona. Koleżanka, która przez przypadek powiedziała do niego proszę księdza, dostała od niego książką po głowie. Moi rodzice oraz wszyscy inni dorośli, którym opowiedziałam o tym, mieli niezłą bekę. Teraz sama jestem rodzicem i wiem, że taka sytuacja nie zostałaby przeze mnie wyśmiana. To jest naprawdę straszne, to brzmi strasznie po prostu. Uuu. Gdy miałem komunię, to był tam taki opening, jak na meczu, że wchodziliśmy parami do kościoła i uwaga, ja wchodziłem w pierwszej parze z taką typiarą. I ten opening polegał na tym, że każda para niosła jakiś prezent księdzu, a pierwsza para, czyli ja i ta typiara, nieśliśmy świece, tylko że one były zapalone.
Okej.
W połowie kościoła ze stresu potknąłem się i przewróciłem, ha ha ha. Wypadły mi te świece, a w kościele zrobił się dym i zamieszanie. Kilka osób podbiegło mi pomóc, haha. No to jakieś te dwie ciotki, co siedziały na środku, pomogły mi wstać. No i wszyscy byli jakby skupieni na mnie, że się wywaliłem. Że nie zauważyli, że te świece upadły na dywan, a one zaczęły się jarać, ha ha ha. A jak to stary dywan, dość szybko się zaczął jarać. Jakiś facet wyrwał ze ściany gaśnicę i to zgasił. Najlepsze jest to, że na tej komunii był kamerzysta i wszystko to jest nagrane. No to prosimy o nagranie. Wszyscy się pośmiejemy. Hejka, może nie historia z kościoła, ale z nim związana, bo wydarzyło się to w tym roku, gdy ksiądz chodził po kolędzie. Podejrzewam, że już nigdy do mojego domu nie wróci. To był istny festiwal cringe'u i upokorzenia. Już na wstępie było wielkie boom. My wszyscy stoimy w salonie, mama, ja, moja siostra, a mój tata wprowadza księdza. Ksiądz jak królowa angielska siada pierwszy, potem my i gdy mój stary siadł na fotelu, to mu strzeliły gacie. Nie, nie, proszę. Nie, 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 proszę, nie. Było słychać takie szzz i poszedł się przebrać. Pierwszy level za nami. Ksiądz się zaśmiał, ale bez spiny. No to teraz drugi level. Księciunio prosi o zeszyty do religii. Ja tam jakąś wzorową uczennicą to nie jestem, ale zeszyt jakiś przystępny mam. Ale moja siostra, jak się okazało, ma czarny zeszyt z czaszką do religii. Twoja siostra jest moją idolką. Pozdrów ją ode mnie, koniecznie. Idolka. <laughs> Czarny zeszyt z czaszką do religii. Idolka, no idolka. Moja mama, jak to zobaczyła, to myślałam, że ją rozszarpie oczami. Ksiądz takie miał what the fuck i powiedział jej, że takiego zeszytu to on jej nie sprawdzi. I powiedział, że może sobie go zatrzymać. Wtedy już ksiądz miał do nas taki lekki wkurw. No to level trzeci. Zadzwonił mi telefon. Był oczywiście w innym pokoju, ale było słychać. A na dzwonku miałam seksualna niebezpieczna.
Ja was kocham, kocham waszą rodzinę, ja was muszę poznać. Zaproście mnie na jakiś obiad. Przyjadę nawet dzisiaj. Bo wtedy z moimi przyjaciółkami miałyśmy na tą piosenkę Wice. I nasza grupka na mesie się tak nazywa. Seksualne Niebezpieczne. Ksiądz miał takie, co tu się dzieje? Pobiegłam szybko ten telefon wyciszyć i wracam. Ksiądz coś tam gada, już chyba zbierał się do wyjścia. Aż nagle level czwarty. Do drzwi ktoś puka. Moja mama idzie otworzyć, a tam nasza sąsiadka. Moja mama, widać, że zestresowana, mówi: sorki Krysia, przyjdź zaraz, bo teraz nie mogę. To to do niej, weź no mi daj szklankę soli, ja ci później odkupię. Moja mama jej na to, Krysia, u nas ksiądz teraz jest, przyjdź później. A ta do mojej mamy, a no bo on teraz chodzi, u nas tam popukał i poszedł. Ja tego ja nie będę wpuszczać. Wy może jakiś serial kręćcie w swoim domu. Kamery, załóżcie jakiegoś Big Brothera. Ja będę oglądał i subskrybował, obiecuję. Wszystko to było słychać. Ksiądz udał, że tego nie słyszy i zaczął gadać o tym, co zamierza zmieniać w parafii niedługo. I potem poszedł. Pewnie sobie pomyślał, że to u nas jakiś dom wariatów. No, pewnie tak. Ale bynajmniej jesteście ikonami, a twoja siostra to już w ogóle ultimate yy, idolka. Hej, jestem Adam, a to moja historia. To wydarzyło się w sumie niedawno, przed świętami wielkanocnymi, a dokładnie to Wielki Piątek. Ogólnie jestem ministrantem i mieliśmy przeprowadzić drogę krzyżową, a potem mszę obstawić, która, zaznaczę, trwała prawie trzy godziny. No i droga krzyżowa zaczęła się o siedemnastej, więc musiałem być pół godziny wcześniej, by się przygotować. Od połowy drogi krzyżowej chciało mi się, że tak powiem, srać. I tylko powstrzymywałem, ściskając pośladki. Ale to, co się wydarzyło na mszy, to już hit. Nie mogłem się skupić na niczym innym niż o tej mojej potrzebie. I najgorsze było, jak klękaliśmy. Myślałem wtedy, że się dosłownie zesram. Ta historia nie ma happy endu, dlatego, że niestety trochę popuściłem. Po mszy szybko pobiegłem do samochodu, do mamy, kazałem jej jak najszybciej jechać, bo mi się chciało kupę. Wszyscy się ze mnie w domu śmieli, kiedy wróciliśmy. Pozdrawiam. No wypadki się zdarzają, nie ma się co śmiać. Miałem niedawno bierzmowanie i przed tym trzeba zdać taki test. A ja jestem mega leniwy. Ksiądz nam dał jakiś tam zestaw pytań do wkucia, ale mi oczywiście się nie chciało. I myślałem, że ten test to dla picu i wszyscy i tak go zdadzą. Nie tym razem. Ten test był w kościele i ksiądz randomowo zadawał pytania ludziom i oni serio znali odpowiedzi. Recytowali jak z tej kartki z zagadnieniami normalnie. Tylko czekałem, aż mnie o coś spyta i wyjdę na kompletnego debila. Spytał mnie, kim był Mojżesz. Myślę sobie pod nosem, ja p***dolę, kim był Mojżesz? Kurw, kim był Mojżesz? Kurw, kim był Mojżesz? Kurwa, kim był Mojżesz?
No to mówię, yy, to jest ten, co yy, jak ten był, no ten jak ten był, no yy, jak koniec świata, to on tą arkę zbudował i wszystkie zwierzęta zabrał. Ksiądz przewrócił oczami i zadał kolejne pytanie, gdzie się urodził Pan Jezus? No to ja ząg, ale kojarzyłem, że w stajence. No to mówię, w stajence. A ksiądz, ale gdzie? To ja znowu pod nosem. Kurwa, gdzie on się urodził? Mówię, mm, w tym Jerozolimie. Ksiądz już miał mnie dość i mówi, dziękuję, egzamin niezdany. To ja już nie pod nosem, tylko tak cicho do siebie. No kurwa. Niestety usłyszał i był przypał. Ale mam to bierzmowanie. Miałem poprawkę egzaminu do bierzmowania. Ważne, że zdane.
Bez spiny są drugie terminy.
Hejka kucyki, to jest tak chora historia. Na swoje usprawiedliwienie powiem, że miałam wtedy siedem lat, a mój brat pięć. Ale tak, wiem, to nic nie zmienia. Mama wysłała nas wtedy poświęcić koszyczki. Wstyd na całą wieś, bo nie wytłumaczyła nam, na czym to polega. Tylko dała koszyk i idźcie. Odbicie się jest. Pierwsze odbicie na odcinku. Poszliśmy i zrobiliśmy z siebie pośmiewisko. Ludzie stawiali te koszyczki na takim stoliku przed ołtarzem i siadali do ławek. Ksiądz poświęcił i potem ludzie zabierali te koszyki, a ja i mój brat wyciągaliśmy rzeczy z koszyków innych i wkładaliśmy do swojego. To będą moje dzieci w przyszłości. To, to, będą, to będą moje dzieci w przyszłości. Jak moje dzieci tak nie będą robić, to fora za dwora. Do widzenia. Jakaś baba zwróciła nam uwagę. Co wy wyprawiacie? My jako te małe dzieci przestraszone nie wiedzieliśmy i ładowaliśmy te kiełbasy, jaja czy chleby do siebie, bo myśleliśmy, że to na tym polega. <laughs> Tak, to na tym polega, że kościół rozdaje rzeczy za darmo. No ale już nie oddaliśmy tego, co wzięliśmy, a nabraliśmy sporo. Wracamy do domu, a nasz koszyczek aż przeładowany. Matka do nas: skąd wy macie tyle rzeczy? Ja wam tego nie dawałam. Powinna się cieszyć, że ma takie zaradne dzieci, że jeszcze same jedzenie przyniosły do domu. Albo to było cudowne rozmnożenie. Ja bym był z takich dzieci dumny. Naprawdę, twoja mama powinna być z was dumna. Dawno, dawno temu, kiedy byłam jeszcze małą dziewczynką i chodziłam do drugiej klasy podstawówki, obudziłam się rano z bólem brzucha. Zapytałam mamę, czy mogę nie iść do szkoły i zostać w domu, bo nie czuję się zbyt dobrze. Moja mama mi oczywiście nie uwierzyła w tę najsłabszą wymówkę świata i normalnie musiałam iść do szkoły. A wieczorem na spotkanie komunistów. Spotkanie komunistów? Czy to na pewno jest historia o kościele? Nagle w połowie mszy poczułam, że zaraz wszyscy zgromadzeni zobaczą mój dzisiejszy obiad. Ale niestety, jak tylko wstałam i ruszyłam w kierunku wyjścia, to zaczął się największy żyg mojego życia. Biegłam w stronę drzwi środkiem kościoła, jednocześnie wymiotując i zostawiając za sobą żygową ścieżkę. Mama wybiegła za mną, a przed kościołem trzymała mi włosy, kiedy ja haftowałam w krzaki przed główną bramą. O Boże! Czy to jest jakiś grzech w ogóle? Dajcie znać w komentarzach.
W sumie może jest, albo może nie ma. Teraz mnie zastanawia, czy to jest grzech.
Będziemy się wszyscy palić w piekle za słuchanie czegoś takiego.
W drodze powrotnej mama kupiła mi Coca-Colę i obiecała, że od tej pory już zawsze będzie mi wierzyć, jak źle się poczuję. Niestety wszystko działo się na oczach ludzi z mojej klasy i jeszcze długo mi to wypominali. Niech Bóg będzie z tobą, Przemku. Pozdrawiam z Krakowa. O matko jedyna, to brzmi strasznie. Dziękuję bardzo i też pozdrawiam z, yy, z, z mojego pokoju. Miałam wtedy osiem lat i byłam u babci na wakacjach w kościele. To nie za wakacje. Bardzo lubiłam gumę do żucia, więc przed wejściem z babcią do kościoła napchałam sobie jej do ust ile się dało. Podczas kazania siedziałyśmy w drugiej ławce, ale przed nami nikogo nie było. I wtedy wpadłam na genialny pomysł, żeby dmuchnąć z tej gumy balona. W kościele. Ja sobie to wyobrażam, jest ksiądz coś tam mówi, wielka tajemnica wiary. I nagle takie... Po prawie godzinie była ona już na tyle twarda, że gdy próbowałam zrobić balona, wyplułam gumę na ławkę przede mną. Wciąż doskonale pamiętam ten widok oślinionego, sporego kawałka gumy na siedzeniu w pierwszym rzędzie. Ksiądz i reszta wiernych prawie zamordowali mnie spojrzeniem, kiedy sięgnęłam po tą gumę i z powrotem wpakowałam ją sobie do buzi. Na szczęście moja babcia miała luźne podejście do religii, więc ominęły mnie nieprzyjemne konsekwencje.
Tyle dobrego.
Podczas rekolekcji, na które zjeżdżaliśmy się całym województwem lubelskim, dlatego niektóre osoby widziały się tylko raz od wielkiego dzwona, lubiliśmy długo rozmawiać, także do późnej nocy. Jednak codziennie o siódmej rano była msza, na której obecność była obowiązkowa. Po całej nocy pogaduszek z kumplami z Radawca i innych rejowców udaliśmy się ochoczo do kościoła. Niestety kazanie było potwornie nudne i zasnęłam. Pech chciał, że ławki były bez oparcia i głową opierałam się o ścianę, ale w pozycji bocznej. W pewnym momencie słyszę, jak ksiądz przerywa kazanie i mówi ze spokojem: weźcie ją, ratujcie, bo ginie dziewczyna. I to były ostatnie słowa, jakie usłyszałam, zanim spadłam z ławki do przodu. O kurde, ostro! Po ocknięciu zaczęłam się tak śmiać, że popłakałam się ze śmiechu i nie mogłam się uspokoić. Opiekunowie spojrzeli na mnie z zażenowaniem, a ja lekko chrumkając, dusząc się ze śmiechu, wyszłam z kościoła bocznym wyjściem. Miałam potem pogadankę o tym, że w nocy się śpi, a kiedy ranne wstaje zorze, trzeba być czujnym i w pełni zaangażowanym.
To powinno się zaliczać pod jakiś po prostu cud w kościele lubelskim.
No to dziękuję bardzo za oglądanie, moi drodzy parafianie. Yy, nie zapomnijcie wbić na mojego Instagrama, jeżeli was tam jakimś cudem nie ma. Możecie tak złożyć swoją tacę, rzucić na tacę obserwację na Instagramie. <laughs> I pamiętajcie, jak macie jakieś super historie, nieważne już o czym, czy o kościele, czy o szkole, czy o wycieczkach, czy o znajomych, czy o wsi, czy o jakichś związkach, czy jakichś crashach, cokolwiek, wysyłajcie na tego Emila tutaj. I co? Trzymajcie się do następnego odcinka. Na razie.